Biblioteka Publiczna w Konstancinie-Jeziornie zaprasza najmłodszych na fragmenty Mikołajka. Przed świętami jest fajnie. Zwykle tata mówi, że święty Mikołaj jest bardzo biedny i nie może mi przynieść tego mnóstwa niesamowitych rzeczy, o które proszę. Ale w tym roku będzie ekstra, bo tata obiecał, że dostanę wszystko, co będę chciał. Dzisiaj w szkole był ostatni dzień przed feriami, a Gottfried ma bardzo bogatego ojca, który przez cały rok kupuje mu różne rzeczy. No i my oczywiście nie jesteśmy zazdrośni, bo Gottfried to dobry kumpel, ale to niesprawiedliwe, żeby ten Gottfried dostawał przez cały czas prezenty, kiedy my dostajemy je tylko na urodziny, na gwiazdkę i kiedy jesteśmy najlepsi z wypracowania. A to nie zdarza się często, bo najlepszy jest zawsze Ananiasz, który jest pupilkiem naszej pani. Gottfried nie zdążył opowiedzieć nam o swoich goglach, bo zadzwonił dzwonek i musieliśmy ustawić się w pary, żeby iść do klasy. A w klasie pani się rozgniewała, bo Gottfried i Eusebiusz ze sobą rozmawiali. Gottfrydzie, Eusebiuszu, krzyknęła pani. Chcecie za karę spędzić ferie zimowe w szkole? Ja nie mogę, proszę pani, powiedział Gottfried. Jutro wyjeżdżam na narty. Jak cię zatrzymają za karę, powiedział Eusebiusz, to zrobisz tak jak ja. Nie wyjedziesz i koniec. Ach tak, zawołał Gottfried. Mój ojciec już zarezerwował hotel i miejsca w pociągu. Cisza, krzyknęła pani. Jesteście nieznośni. Mikołaj, nie przeszkadza ci, że mówię jednocześnie z tobą? Nie wiem, co się z wami dzisiaj dzieje, ale jesteście nie do wytrzymania. Jeszcze słowo i zatrzymam po lekcjach całą klasę, czy ktoś jedzie na narty, czy nie. No właśnie, powiedział Eusebiusz. I pani postawiła Eusebiusza i Gottfrieda do kąta, po obu stronach tablicy, bo kąty w głębi klasy były już zajęte przez Kleofasa, który był pytany, zawsze idzie do kąta po tym, jak go pytają, i przez Rufusa, który posłał do Maksencjusza karteczkę, na której napisał: na przerwie muszę z tobą porozmawiać. I pani to zobaczyła, a ona nie lubi, jak na lekcji wysyłamy do siebie liściki. Mówi, że jak mamy sobie coś ważnego do powiedzenia, to możemy poczekać, aż będzie przerwa. A potem zadzwonił dzwonek na przerwę i pani pozwoliła wszystkim wyjść, nawet tym ukaranym, bo nasza pani jest strasznie fajna, a poza tym myślę, że czasami lubi zostać w klasie sama. Na podwórku Maksencjusz spytał Rufusa, co miał mu do powiedzenia, ale Rufus mu powiedział, że nie rozmawia z nim. Nie rozmawia dlatego, bo pani odebrała im liściki, że to wszystko, co ma mu do powiedzenia i że nic więcej mu nie powie. Kiedy Maksencjusz mówił Rufusowi, żeby jednak powiedział mu to, co miał mu do powiedzenia, my stanęliśmy wokół Gottfrieda, który włożył swoje gogle i tłumaczył, że są do jazdy na nartach. Umiesz jeździć na nartach? Spytałem. Jeszcze nie, odpowiedział mi Gottfried, ale będę uczyć się jeździć na nartach z instruktorem, a potem wezmę udział w mistrzostwach, jak ci faceci, których pokazują w telewizji. A ponieważ będę jeździł bardzo szybko, potrzebne mi będą gogle. Akurat, powiedział Eusebiusz. To się Gottfriedowi nie spodobało.
Mówisz tak, krzyknął, bo mi zazdrościsz. Trzymajcie mnie, bo umrę ze śmiechu, powiedział Euzebiusz. Jak będę chciał, to poproszę o gogle pod choinkę i dostanę ich pełno. Akurat, krzyknął Gotfryd. Jak nie jeździsz na nartach, to nie masz prawa mieć gogli. A kto mi zabroni, powiedział Euzebiusz. Zresztą poproszę o narty i gogle. Będą mi bardziej potrzebne niż tobie, bo będę szybciej jeździł. No i się pobili i przyleciał Rosół. Rosół to nasz opiekun i nie wiem, czy już wam mówiłem, że nazywamy go tak, bo często mówi spójrzcie mi w oczy, a na rosole są oka. Starsze chłopaki to wymyśliły. Mali nic po nie, krzyknął Rosół. To ma być świąteczna atmosfera? Zachowujecie się jak dzikusy aż do ostatniego dnia szkoły? A w ogóle to dlaczego się bijecie? Spójrzcie mi w oczy i odpowiadajcie. Bo on powiedział, że będzie jeździć szybciej ode mnie na swoich wstrętnych nartach, krzyknął Gotfryd. Dobrze, powiedział Rosół, ani słowa więcej. Odmienicie mi obaj czasownik. Nie powinienem wygadywać bredni w czasie przerwy, ani zachowywać się jak wandal, bijąc się na dziedzińcu szkolnym pod błahymi pretekstami. We wszystkich czasach i we wszystkich trybach. Na poferiach, a teraz marsz do kąta. Ale ja wyjeżdżam na narty, powiedział Gotfryd. Akurat, powiedział Alcest. I Rosół posłał go do kąta. Ja, powiedział Kleofas, napiszę do świętego Mikołaja, żeby mi przyniósł przerzutkę do roweru. Do kogo napiszesz? Spytał Joachim. No, do świętego Mikołaja, powiedział Kleofas. A do kogo mam pisać, żeby prosić o przerzutkę? Nie rozśmieszaj mnie, powiedział Joachim. Ja też w niego wierzyłem, kiedy byłem mały, ale teraz wiem, że święty Mikołaj to mój ojciec. Kleofas spojrzał na Joachima i puknął się palcem w głowę. Kiedy ci mówię, że go widziałem, krzyknął Joachim. W zeszłym roku obudziłem się, drzwi od mojego pokoju były otwarte i widziałem, jak ojciec wkłada pod choinkę prezenty. Zresztą drzewko o mało się na niego nie przewróciło. I ojciec powiedział brzydkie słowo. E, chłopaki, krzyknął Kleofas. On mówi, że jego ojciec jest świętym Mikołajem. Nie rozśmieszaj mnie, dobrze? Ty może widziałeś swojego ojca, za to ja widziałem świętego Mikołaja w sklepie, z białą brodą i w czerwonym płaszczu. I nawet siedziałem mu na kolanach i miałem problem, kiedy mnie zapytał, czy się dobrze uczę. I to nie był twój ojciec. No jasne, że to nie był mój ojciec, krzyknął Joachim. Mój ojciec nie pozwoliłby, żeby ktoś siadał mu na kolanach. A ja, powiedział Kleofas, nie siadłbym na kolanach twojego ojca, nawet gdyby mi za to zapłacił. Jeśli przyjdzie do nas do domu, żeby wygłupiać się koło naszej choinki, to mój ojciec wyrzuci twojego ojca za drzwi, jak bum, cyk, cyk. Także lepiej niech twój ojciec siedzi przy swojej choince, która się przewraca. Powtórz tylko, co chciałeś powiedzieć o naszej choince, poprosił Joachim. I przybiegł Rosół, bo Kleofas z Joachimem zaczęli okładać się pięściami.
Jeśli mój ojciec będzie miał ochotę powygłupiać się koło twojej choinki, to twój ojciec na pewno mu nie przeszkodzi, krzyknął Joachim. I nie myśl sobie, że usiądziesz mojemu ojcu na kolanach. Twój ojciec może się wypchać swoimi kolanami, krzyknął Kleofas. Rosół zrobił się cały czerwony, pokazał na koniec podwórka i powiedział, nie poruszając zębami. Do kąta, razem z tamtymi, ten sam czasownik. Ale zanim skończyła się przerwa, Rosół musiał jeszcze zająć się Rufusem, który leżał na ziemi, i Maksencjuszem, który siedział na Rufusie i mówił. To jak? Powiesz mi to, co masz mi do powiedzenia, czego tego, czy mi tego nie powiesz? A Rufus kręcił głową, że nie, i bardzo mocno zaciskał usta, żeby nie mówić. Po ostatniej lekcji kazano nam ustawić się w pary na dziedzińcu. I przyszedł dyrektor powiedzieć, że życzy nam wszystkich wesołych świąt, że wie, że niektórzy są bardzo zdenerwowani, ale że zaczynają się ferie, więc on unieważnia wszystkie kary. Dyrektor ma rację. Ja też zauważyłem, że nasza pani i Rosół są zawsze bardzo zdenerwowani przed feriami i dają dużo kar. Jesteśmy fajną paczką kumpli, więc po wyjściu ze szkoły zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby złożyć sobie życzenia. Kleofas pogodził się z Joachimem i wyjaśnił mu to, co powiedział o kolanach jego ojca, że to było dla żartu. A Joachim obiecał, że poprosi swojego ojca, żeby przyniósł przerzutkę pod choinkę Kleofasa. Rufus powiedział Maksencjuszowi, że to, co miał mu do powiedzenia, to że w sklepie z zabawkami widział telefony, które działają jak prawdziwe. Więc jeśli Maksencjusz, który mieszka niedaleko Rufusa, poprosi o telefon pod choinkę, to on też poprosi o telefon i będą mogli cały czas ze sobą rozmawiać. A Maksencjusz powiedział, że to fajny pomysł i że będą przynosić telefony do klasy, żeby sobie mówić, co mają sobie do powiedzenia, a wtedy pani nie będzie się już złościć z powodu liścików. I obaj poszli bardzo zadowoleni prosić ojców o telefon. Ananiasz nas rozśmieszył, mówiąc, że rok temu dostał trzy pierwsze tomy jakiegoś niesamowitego słownika, więc w tym roku poprosi o trzy ostatnie, od M do Z. Wariat z tego Ananiasza. Euzebiusz będzie prosił o narty. A potem poszedłem z Alcestem, który jest moim najlepszym kolegą, to ten grubas, który bez przerwy je i który mieszka blisko mnie. U nas na święta, powiedziałem, będzie Bunia, ciocia Donata i stryjek Eugeniusz. A u nas, powiedział Alcest, będzie biała kiełbasa i indyk. Potem oglądaliśmy wystawę w naszej dzielnicy, które wyglądały niesamowicie, bo są świątecznie ozdobione, pełne girland, choinek, śniegu, błyszczących szklanych bombek, szopek i Mikołajów. Wystawa sklepu pana Kampaniego była super, z choinką ułożoną z puszek z sardynkami i obsypaną cukrem pudrem. Długo staliśmy przed cukiernią z powodu świątecznych ciast, aż pani z cukierni wyszła powiedzieć Alcestowi, żeby sobie poszedł, bo denerwuje ją, kiedy tak stoi nieruchomo z nosem przyciśniętym do szyby.
Nawet u sprzedawcy węgla, gdzie zwykle są duże, brudne worki, wisiała girlanda z trzema lampkami. Jeśli chodzi o lampki, to oczywiście najbardziej niesamowity był sklep z elektrycznością, gdzie lampki na wystawie, a było ich naprawdę mnóstwo we wszystkich kolorach, wciąż bardzo szybko zapalały się i gasły, a światło było tak mocne, że oświetlało żaluzje w domu naprzeciw. A potem Alcest polec- poleciał biegiem do domu, bo był spóźniony na podwieczorek, a u niego zawsze się bardzo niepokoją, kiedy spóźnia się na posiłek. Znowu się gdzieś włóczyłeś po szkole, powiedziała mama, kiedy przyszedłem do domu. Nie wiem, czy zabiorę cię ze sobą do centrum, żeby pooglądać domy towarowe. Och, mamo, mamusiu, krzyknąłem. A mama się roześmiała, powiedziała, że dobrze, zgoda, ale to tylko dlatego, że zaczynają się ferie. I żebym jadł podwieczorek, to zaraz wyjdziemy. Zjadłem podwieczorek bardzo szybko, zmieniłem koszulę i sweter z powodu plamy od kawy z mlekiem i wsiedliśmy do autobusu, w którym było pełno pań i chłopaków w moim wieku. I panował okropny tłok, ale wszyscy byliśmy bardzo zadowoleni, szczególnie chłopaki. W centrum był taki sam tłok jak w autobusie. W sklepach było całe mnóstwo lampek, które kołysały się na wszystkie strony. Ich światła odbijały się w stojących w jezdni samochodach. Ludzie w samochodach krzyczeli i trąbili i wszystko wyglądało strasznie ładnie. Jeszcze ładniej niż sklep z elektrycznością niedaleko nas. Tylko że trudniej było podejść do wystawy. Miałam wspaniały pomysł, żeby tu przyjść, powiedziała mama. Och, tak, zawołałem. Proszę się nie pchać, powiedziała do mamy jakaś pani. Ja się nie pcham, mnie pchają, odpowiedziała mama. I doszliśmy do wystawy, gdzie były ruszające się lalki, śmieszne jak nie wiem co, i wielki słoń w wagoniku, a dookoła kolejki elektryczne z tunelami, szlabanami, dworcami, krowami, mostami i mama kazała mi iść dalej, a ja odpowiedziałem, och nie, daj mi jeszcze trochę popatrzeć. No niech się pani posuwa, powiedziała pani za mamą. Nie widzi pani, że blokuje pani przejście? Nie jest pani tutaj sama. Niechże pani da spokój, powiedziała mama. Jeśli się pani nie podoba, to trzeba było nie wychodzić z domu. Kolejki były super, szczególnie te, które miały lokomotywy z kominami i buchał z nich prawdziwy dym. No ruszy się pani wreszcie, czy nie? Spytała pani. Widać, że nie ma pani dziecka, powiedziała mama. Byłaby pani bardziej wyrozumiała. Jak to nie mam dziecka? Zawołała pani, a potem krzyknęła. Roger, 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 gdzie jesteś? Chodź tu zaraz. Roger! Potem widzieliśmy inne wystawy z karuzelami, które się naprawdę kręciły i prawdziwymi drewnianymi końmi. Było tam mnóstwo ołowianych żołnierzy i przebrania, i samochody, i piłki, więc poprosiłem mamę, żebyśmy weszli do środka, bo chciałbym podotykać zabawek. W tym tłumie, powiedziała mama, chyba żartujesz, Mikołaj. Trzeba być wariatem, żeby tam wchodzić. Przyjdziesz tu kiedy indziej z tatą. Ale już nie mogliśmy się cofnąć z powodu ludzi, którzy nas pchali i musieliśmy wejść do środka. A mama powiedziała, że dobrze, zrobimy małą rundkę, ale zaraz wyjdziemy.
Weszliśmy na ruchome schody. Bardzo lubię ruchome schody. Ale w dziale zabawek niewiele mogłem zobaczyć, bo wszędzie było pełno dorosłych i dlatego wolę chodzić do sklepu z tatą, bo on mnie podnosi do góry i mogę sobie popatrzeć. Mój tata jest bardzo silny. Była tam kolejka maluchów, którzy czekali, żeby porozmawiać ze świętym Mikołajem i stał w niej jeden dorosły. Wyglądał na rozgniewanego i trzymał za ramię małego brzdąca, który płakał i krzyczał, że się boi, że nie chce, żeby znowu robiono mu szczepionkę. Wychodzimy, powiedziała mama. Jeszcze trochę, ojej, poprosiłem. Ale mama spojrzała na mnie groźnie i zobaczyłem, że to nie pora na żarty. Zresztą przed Bożym Narodzeniem lepiej nie rozrabiać. Z powodu ludzi bardzo trudno było wyjść ze sklepu. Jak nam się wreszcie udało, mama była cała czerwona i okazało się, że zgubiła rękawiczkę. Kiedy przyszliśmy do domu, tata już tam był. No, no, powiedział tata, o której to się wraca. Zaczynałem się już niepokoić. O nie, bardzo cię proszę, powiedziała mama. Uwagi będziesz mi robił kiedy indziej. Mama poszła się przebrać, a tata mnie zapytał, a gdzie wy byliście? No, wytłumaczyłem mu, poszliśmy pooglądać sklepy i było strasznie fajnie. Widzieliśmy wystawy z ruszającymi się ludzikami, kolejki elektryczne ze starymi lokomotywami, które dymią. W autobusie był tłok jak nie wiem co. A przed sklepem jakaś pani pokłóciła się z mamą i ta pani zgubiła syna, który nazywa się Roger. I było pełno świateł, muzyki, był święty Mikołaj i taki maluch, który się go bał. I długo czekaliśmy na autobus, a potem wszystkie były pełne. Mieliśmy niesamowity ubaw. Rozumiem, powiedział tata. Jedliśmy kolację późno i mama wyglądała na bardzo zmęczoną. Powiedz, tato, co dostanę na gwiazdkę? Spytałem przy deserze. Chłopaki dostaną mnóstwo rzeczy. To trochę zależy od ciebie, mój króliczku, powiedział śmiejąc się tata. O co będziesz prosił świętego Mikołaja? O kolejkę elektryczną, która dymi, powiedziałem. O nowy rower, o przerzutkę do nowego roweru, o ołowianych żołnierzy, o niebieski samochodzik ze światłami, które się zapalają, o klocki i o telefon, który działa jak prawdziwy, żeby rozmawiać w klasie z Alcestem. To wszystko? Spytał, nie śmiejąc się już tata. Y, jeszcze o piłkę do gry w nogę i o piłkę do rugby, powiedziałem. Wiesz, Mikołaj, powiedział tata, święty Mikołaj nie ma w tym roku aż tyle pieniędzy. No tak, zawsze to samo, zawołałem. To niesprawiedliwe, bo chłopaki dostają wszystko, o co poproszą, a ja nigdy. Mikołaj, krzyknął tata. O nie, powiedziała mama. Nie będziecie znowu zaczynać. Nie wiem, czy to nazbyt wygórowane żądanie, ale proszę, żebyście się trochę ucieszyli i zaprzestali tych kłótni. Mam okropną migrenę. Nie ma sprawy, powiedział tata. A więc, żeby uniknąć kłótni, dostaniesz wszystko, o co prosiłeś, Mikołaj, a na dokładkę podaruję ci jacht. Zgoda?
Wtedy mama się roześmiała, wstała, pocałowała tatę i powiedziała: przepraszam cię, kochanie, ale wiesz, do świąt jeszcze daleko, musimy być cierpliwi. Oj, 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 powiedział tata, a ja przed świętami to właśnie najbardziej lubię, najbardziej lubię się niecierpliwić. Szczególnie jak sobie wyobrażę minę Gotfryda po świętach, kiedy zobaczę, jak płynę swoim jachtem bardzo, bardzo szybko z goglami na nosie.